Witajcie pasierby, tutaj Ebenezer Lutrov. Wychodzi znów na to, że w życiu wam nie pykło. Przygotujcie się na wielką dawkę bólu. Zblenduję was szybko i przerobię na mydło.
To pan Lutrov, to pan Lutrov, to pan Lutrov, to pan Lutrov. La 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 la. Zrobi z ciebie mydło, zmieli twoje ciało. Będzie bolało, oj, będzie bolało. Spróbuj się postawić, to zarobisz kulkę w balon. Będzie bolało, oj, będzie bolało. To pan Lutrov, to pan Lutrov, Lutrov, to pan Lutrov, to pan Lutrov. La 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 la.
Tu dobrze, tu dobrze, tu dobrze. Och, ile ja bym dał za wolność. Ach, ciekawe co tam u naszych kochanych strażników. Ej, ej, Mateusz, Mateusz, patrz to, patrz teraz. Ah, no, wielki mi talent, Zbyszek. Patrz lepiej teraz i podziwiaj. Ja. Ah. Mateusz, Mateusz, Mateusz. Zbyszek? Zbyszek? No to moje pasierby. Oto smak wolności! <laughs>
Widzę to mi ciągle stoi pała miesiąc, daj tu do Ursusa, bo mi Maluch wciąż nawalam. Życie jak w odbycie, pół wioski jest na kredycie. Co to jest za życie, zostaje.
Idę do kibla. Na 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 na. No dawaj, lecisz. Jak korkociąg, parówo. Wysiadaj tu do Ursusa, bo mi maluch. Co to jest? Stęskniliście się? Już niedługo się policzymy. Żartów się zachciało matołom. Wracam na mela.
Ha, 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 pasierby, a więc tak się bawicie. Nawet nie myślcie, że z wami skończyłem, chociaż teraz dostaniecie chwilę przerwy. Ale i tak dopilnuję, że skończycie w grobie. <laughs>